Statystyki mówią, że toruński rower miejski przyjął się. Przez 2 tygodnie zarejestrowało się blisko 1600 użytkowników. Statystycznie każdy rower wypożyczany jest 4 razy dziennie. System póki co został odebrany warunkowo.
Czekamy na usunięcie wszystkich wad, tych, które mogły jakby być usunięte, chociaż system funkcjonuje. Oczywiście początek nie był łatwy, pojawiały się sytuacje takie, że system się blokował. Były również niestety akty wandalizmu, które też utrudniały działalność tego roweru, ale no, z dnia na dzień jest coraz lepiej i myślę, że za 2-3 tygodnie nie powinno być już żadnych problemów.
Niestety nie obyło się bez problemów, zwłaszcza ze strony wandali. 40-krotnie wyrywano rower ze stacji, przecinano opony oraz kradziono elementy ruchome, jak na przykład siodełka.
To nie chodzi o to, że rower zostaje wyrwany po to, żeby go ukraść, bo te rowery zostały. My tych rowerów nie straciliśmy, te rowery zostały porzucone na stacji, czyli zostały wyrwane, ktoś sobie zrobił zabawę, wyrywa rower z elektrozaczepu i zostawia ten rower. Więc to nie jest akt polegający na tym, że chce mieć ten rower dla siebie i chce z niego korzystać, tylko chce to zniszczyć, tak? Tak ja to przynajmniej odbieram. To nie było zrobione po to, żeby skraść rower.
Toruński rower miejski uruchomiono 18 kwietnia. Do dyspozycji mieszkańców i turystów oddano 12 stacji i 120 rowerów.